Cześć widzowie, będziecie mogli sobie z jakichś tych kolorów tutaj wybrać jeden. Macie do wybrania pomarańczowy, czarny, niebieski i szary. I zgadnę, o którym kolorze pomyśleliście. Jak na przykład bym odrzucił czarny, takie są zasady. Jak odrzucę czarny, i wy sobie wybraliście czarne, to musicie zmienić na inny. To trochę takie dziwne, ale zaufajcie mi. Pierwszy kolor, jaki odrzucam, to pomarańczowy. Jak ktoś pomyślał o pomarańczowym, niech go odrzuci, sobie zmieni na inny kolor po prostu. Potem wrzucimy czarny. Jak pomyśleliście o czarnym, to zmieńcie sobie na inny. Jeszcze został niebieski i szary chyba. No i odrzućcie szary. I możecie go zmienić na niebieski, więc pomyśleliście właśnie o niebieskim.